Zbudowane na obręczy DT Swiss na modelu G540. Jest to model typowo gravelowy. Szerokość wewnętrzna 24, wysokość 25 i zewnętrzna szerokość 28 mm. Budujemy je na szprychach cieniowanych okrągłych o przekrojach 1,6 mm oraz 1,8 mm na szprychach marki Pilar lub Sapim. Waga tych kół waha się pomiędzy 1860 a 1960 gramów. Niezawodna piasta OM-owa DT Swiss 370. Cztery łożyska maszynowe w przypadku bębenka Shimano HG. Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony Szczepan z kanału SZOBAK Cycling. W dniu dzisiejszym zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym będziemy prezentować nowy model kół gravelowych. Także zapraszam do oglądania. Serdecznie Was zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkujcie, łapeczka w górę, dzwoneczek. Polecajcie nasz kanał, będziemy za to bardzo, bardzo wdzięczni. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować kolejny komplet kół typowo gravelowych, który mamy w naszej ofercie już od pewnego czasu. Tak więc zacznijmy od samego, samego początku. Są oczywiście zbudowane na obręczy DT Swiss na modelu G540. Jest to model typowo gravelowy. Jeśli chodzi o parametry tej obręczy, to jest tak: szerokość wewnętrzna 24, wysokość 25 i zewnętrzna szerokość 28 mm. W przypadku tych felg pozwala nam to na zamontowanie dosyć szerokich opon. Tutaj producent wskazuje od 30 mm wzwyż. Myślę, że spokojnie takie 30, 32 to można montować, jeżeli ktoś chce te koła używać bardziej jako takie road plusowe, endurance'owe na gładkiej oponie. A jeżeli chodzi o opony typowo gravelowe, no to oczywiście 40, 44, 48 wchodzą bardzo dobrze. Tutaj, jeżeli chodzi o felgi typowe gravelowe od DT Swissa, nie ma na dzień dzisiejszy felgi szersze niż 24 mm. Jest jeszcze jeden model GR531, ale o nim opowiemy w osobnym materiale. Jeśli chodzi o te koła, budujemy je na szprychach cieniowanych okrągłych o przekrojach 1,6 mm oraz 1,8 mm na szprychach marki Pilar lub Sapim. Nyple do wyboru wyłącznie mosiężne lub aluminiowe w kolorze czarnym, a jeżeli ktoś ma oczywiście chęć, aby zamontować nyple kolorowe, też oczywiście możemy to zrobić. Waga tych kół waha się pomiędzy 1860 a 1960 gramów. Mówiąc o szprychach o przekroju 1,6 i nyplach alu do szprych 1,8 i nyplach mosiężnych. Możemy tutaj zastosować szprychy cieniowane, płaskie typu Aero. Z tym, że odradzamy tutaj szprychy CX Raya od Sapima, wyłącznie Sapim CX Sprint, ponieważ jest to szprycha mocniejsza, wzmacniana i moim zdaniem ona się właśnie nadaje do kół gravelowych. W tej konfiguracji, którą mamy tutaj, mam tutaj przed Wami, jest zbudowane na 28 szprychach i tego się generalnie trzymamy. Nie budujemy na 32 i nie budujemy na 24. 28 szprych to jest idealny kompromis do kół gravelowych. Co jest w środku tego koła? Niezawodna piasta OM-owa DT Swiss 370. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z tych piast, jeżeli chodzi o budowę kół na nich. 4 łożyska maszynowe w przypadku bębenka Shimano HG. Standardy osi 100 na 12 przód, 142 na 12 tył oraz możliwe do zamocowania adaptery, czyli 100 QR z przodu i 135 QR z tyłu. W tych piastach nie ma tutaj żadnych innych opcji osi, czyli żadne boosty. Boosty są w piastach typowo MTB. To jest piasta z serii Road Gravel. Jeżeli chodzi o system zapadek, czy właśnie źle powiedziałem, <laughs> nie ma tutaj zapadek, jest ratchet 18, 18T. Możliwość oczywiście rozbudowania do 36 i 54, natomiast jest to bębenek Ratchet LN. Nie wiem, czy będzie widać. Czyli jest innej konstrukcji niż w piastach DT Swiss 350. Także pierścienie Ratchet, Star Ratchet podchodzą takie same jak od 350, ale budowa korpusu tej piasty jest inna i tutaj ten bębenek o symbolu LN musi być, jeżeli ktoś chce go kiedyś przełożyć na przykład na Microsplain Roada czy na XDR-a. Tak jak właśnie przed chwilką powiedziałem, jest możliwość zamontowania tych innych bębenków w wersjach aluminiowych oraz w wersjach stalowych. Sama obręcz jeszcze jest łączona systemem Slift, więc nie jest to obręcz spawana, natomiast jest to zrobione bardzo estetycznie. DT Swiss to poprawiło w ostatnim czasie, gdzie to łączenie jest naprawdę bardzo fajnie zrobione i czasami nawet nieodczuwalne. Tutaj w tym miejscu jest właśnie to połączenie. Z drugiej strony jest naklejka, więc tego tutaj nie widać. I obręcz jest generalnie bardzo solidnie wykonana, jeżeli chodzi o materiał, jak i całość malowania i tak dalej, więc naprawdę dobry, dobry produkt. Jeżeli chodzi o masę tych kół, którą przyjmą, to jest 130 kg, aczkolwiek przyznam się, że montowaliśmy te koła już pod osoby naprawdę ciężkie, czyli też tam około 110-120 kg waga samego rowerzysty, czyli dosyć dużo. Do tego rower, załadunek. Wiem, że te obręcze jeżdżą już około 2 lat, kilka ładnych tysięcy kilometrów, jak nie kilkanaście, i nic się z tym nie dzieje, nie pękają, Więc oczywiście wszystko rozchodzi się o to, czy koła są dobrze zbudowane, wyrównane napięcie między szprychami, nie ma tutaj żadnych uchybień. Także dobrze zrobione koło na pewno będzie się trzymało. Tak więc jeżeli ktoś z Was chce mieć niedrogie koła, a dobre, naprawdę bezobsługowe praktycznie, to jest to idealne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o cenę, zaczynamy tutaj od 1499 zł. Jeżeli chodzi o wyższą cenę, to bardziej są dopłaty, jeżeli chodzi tutaj właśnie o endcapy, QR i coś tam chyba z bębenków. Około 50 zł jest rozbieżność między bębenkiem XDR i Microspline Road, może tam 80 z tego co dokładnie pamiętam. W każdym bądź razie te koła macie już u nas na sklepie w konfiguratorze, więc możecie przeklikać, wybrać. No i tyle. Więc tak to wygląda. Także to jest bardzo dobry, solidny zestaw do gravela, niedrogi, tak mi się wydaje, ocencie sami. Także bardzo Wam dzisiaj dziękuję za oglądnięcie tego krótkiego filmiku prezentującego nowy model kół. Pamiętajcie o subskrypcji, zalajkowaniu, udostępnieniu, o dzwoneczku. Także dziękuję raz jeszcze za dzisiaj. Do następnego. Pozdrowionka. Hej!